Zamknij swe oczka, zaśnij już nie płacz, póki będziesz tu na ziemi, miłość będzie, póki będziesz tu na ziemi, miłość będzie. Dzięki Ci, Matko, za tę gwiazdeczkę, która doda nam radości w szarym życiu, która doda nam radości w szarym życiu. Śpij, małe dziecię, śpij, świata kwiecie, jesteś Panem tu na ziemi wszystkich ludzi, jesteś Panem tu na ziemi wszystkich ludzi. Śpij, małe dziecię.
Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak. Hej, kolenda, kolenda. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak. Hej, kolenda, kolenda. Pochodni blask, słoneczku brzeg, gwiazdami z nieba sypie, sypie śnieg, a wkoło krąg, przyjazny krąg. Z daleka słychać kolęd śpiew. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak. Hej, kolenda, kolenda. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak. Hej, kolenda, kolenda. Śpiewamy wam, czy ktoś jest sam. Do niego zajedziemy w kilka stran. Niech wyjść za próg, na jedną z dróg. Za chwilę już będziemy tam. Dalej, dalej pędzą sanie, Pędzą, pędzą tak, hej kolenda. Chodzi już pasterki czas, więc konie zaczekajmy na nasz czas. Ilu nas tu zebranych znów, saniami pojedziemy w las. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak, hej kolenda, kolenda. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak, hej kolenda, kolenda. Pochodni blask, dzwoneczków brzeg, gwiazdami z nieba sypie, sypie śnieg, a wkoło krąg przyjazny krąg. Z daleka słychać kole śpiew. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak, hej kolenda, kolenda. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą tak, hej kolenda, kolenda.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za przygotowanie.
Będzie, zaraz powiem kiedy.
Zaraz. Mamy przygotowane drobne podarki dla naszych artystów. Wręczymy z panią burmistrz teraz, dlatego prosiliśmy, żebyście nie odchodzili.
Pozostanie. Szanowni Państwo, prosiliście o bic, a ja powiem, wczoraj miałam przyjemność już część z tych wspaniałych utworów w wykonaniu właśnie młodzieży i Państwa usłyszeć na jasełkach w zespole szkół w Baniosze, który dyrektorem jest właśnie pan Dariusz Słapek. Na imieniny dostał taki piękny prezent, że się młodzież tak szybko nauczyła i tak pięknie zaśpiewała. Następny możliwość wysłuchania tych wszystkich utworów będzie 6 stycznia, kiedy będzie na wizycie w szkole i w parafii Baniosze ksiądz biskup. To jest bodajże dokładnie 6 albo 6, tak, Trzech Króli. No i oczywiście jak zwykle co roku jest Dzień Seniora organizowany też w zespole szkół w Baniosze, chyba 10 stycznia, jeśli się nie mylę, i znowu będą przepiękne jasełka, jak wczoraj widziałam, i oczywiście wspaniały występ. Ja bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Szanowni Państwo, no myślę, że po takim wspaniałym wprowadzeniu nas w nastrój wigilijny, gdzie można było się popłakać z piękności tego wieczoru wigilijnego, tych spotkań naszych, jak również i poradować trochę na sam koniec, także Wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że jest nas tak dużo. To świadczy o tym, że mamy potrzebę spotkania się chociażby na pół godziny, żeby być razem ze sobą. Na wstępie chciałam przede wszystkim podziękować za wspaniałą współpracę. Przeprosić, jeśli czasami byłam dla kogoś niezbyt może miła albo coś, to bardzo, bardzo przepraszam. To jest czas, kiedy można sobie to powiedzieć. Natomiast chciałam złożyć wszystkim z całego serca płynące najlepsze, najlepsze życzenia. Powiedziałam przepraszam, ponieważ jesteście tutaj Państwo, nasi pracownicy, Państwo radni, moi koledzy, z którymi na co dzień, bo prawie od rana do wieczora współpracuję. Dlatego czasami w ciągu takiego dnia może coś się takiego wydarzyć, także powiedziałam jeszcze raz przepraszam. Człowiek wtedy spokojnie sobie może powiedzieć, no jest to dzień, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, pojednania. Ja idę
A ja jak mogę jak ja go buduję? Jak ja go wystrzelę?
Jeszcze raz.
<laughs>